Chciałbym Państwa zachęcić do korzystania z usług Wojskowej Specjalistycznej Przychodni Lekarskiej w Świnoujściu. Istniejemy na wolnym rynku usług medycznych od początku reform wprowadzonych w kraju w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Przed dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem udzielaliśmy, udzielaliśmy świadczeń e, pracownikom e, służb mundurowych, żołnierzom. Od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku każdy może zostać pacjentem naszej przychodni. Przychodnia jest nowo wyremontowana, w nowych, pięknych budynkach. Posiadamy pięć gabinetów lekarza podstawowej opieki zdrowotnej. Posiadamy gabinety specjalistyczne w zakresie ambulatoryjnej opieki specjalistycznej, chirurgię ogólną, ortopedię, neurologię, ginekologię oraz medycynę pracy. Zachęcamy Państwa do korzystania z usług lekarza medycyny pracy, ponieważ jesteśmy jedyną w Świnoujściu placówką, która wykonuje badania w jednym dniu. Można przyjść o godzinie siódmej trzydzieści, zarejestrować się do lekarza medycyny pracy, wykonać wszystkie badania i o godzinie czternastej wyjść z pełnym kompletem badań i z orzeczeniem lekarza medycyny pracy. Ponadto bardzo chciałbym zwrócić się do pacjentów, którzy obecnie są zapisani do podstawowej opieki zdrowotnej w naszej przychodni, o korzystanie szerokiego, szerokie korzystanie z programu profilaktyki Moje Zdrowie. Jest to program skierowany do pacjentów od dziewiętnastego roku życia i robimy badania podstawowe, badania wyselekcjonowane przez system Narodowego Ubezpieczyciela. Kończy się to podsumowaniem i zaleceniami lekarza, które później należy wykonywać, żeby po prostu zadbać o swoje zdrowie. Proszę Państwa, to jest program Moje Zdrowie. Każdy staje sobie przed lustrem i mówi: moje zdrowie. Nikt tak nie zadba o nasze zdrowie, jak my zadbamy. Drugim programem profilaktycznym, który obecnie wprowadzamy, jest szeroko zakrojony i reklamowany przez Ministerstwo Zdrowia program w zakresie zakażeniami wirusem H P V szyjki macicy u kobiet. Nowoczesne badania wirusa H P V pozwalają bardzo szybko wykryć zagrożenie i ewentualny rozwój raka szyjki macicy, który to rak szyjki macicy jest drugim <clears throat> co do zagrożeń, jeżeli chodzi o zdrowie onkologiczne kobiet. Bardzo prosimy, żeby korzystać z porad, bardzo prosimy, żeby nas odwiedzać. Jeszcze raz podkreślam, wszyscy mogą być pacjentami naszej przychodni. Przychodnia posiada duży, wygodny parking z ładnym podjazdem dla niepełnosprawnych. Wszyscy mogą tutaj się czuć tak, jak powinien się czuć pacjent. Zaopiekowani, że jesteście Państwo tutaj najważniejszymi ludźmi w tej przychodni.